Jezu, przesadziłem wczoraj trochę. Skończyłem streama druga czterdzieści chyba i sobie myślałem, dobra, po, do szóstej posiedzę, kulturalnie wstanę o czternastej i elo. Ale patrzę na zegar, jedenasta dochodzi. I mnie sforsowało to, bo tak to by streama nie było dziś, jeszcze kilka godzin bym posiedział. Lecimy. Hello, please someone play Pharah. Is Mercy. I play Pharah, someone Mercy. You only fly with me, okay? Dwóch Polaków, trzech Polaków w sumie mamy. Lecimy. Yes, only fly with me. Boost, heal, boost, heal. Lagi. O kurwa. Nie! Dobry. Heal! Soldiera piknęli. Ja bym go zabił. Fly with me.
Zmieniam pozycję. Maksymalne uderzenie.
Elegancko, tylko lagi mam, kurde. I nie lata ze mną cały czas, to mi się nie podoba. Czemu ona mnie nie boostuje? No i zajebiście. Ale przejazd robimy. O kurwa, misklik.
Jestem twoim aniołem stróżem.
Res? Ma resa? O, gites. A ja pierdolę, no. Zepsuła strasznie. Jakbym dostał insta-resa i byłby heal albo boost. Gdzie boost i heal, kurwa? No co jest? Czemu ona siedzi w piździe gdzieś? Nie wiem. Latam sam. Ona przecież była już. Ona zginęła później, ale już była. Nie była martwa. Była martwa przez pierwsze dziesięć sekund, nie czterdzieści. Nie wiem, gdzie teraz boost i heal, ale nie ma.
Masz jeszcze wiele do zrobienia. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć.
O kurwa, jebałem. Nie wiem, musimy się zgrupować. Prowadzą.
Coś we mnie
Urwało mu kinol.
Cel zniszczony.
Gites.
Mijam się w powietrzu.
Git.
Pomiar twój pełen potencjał. Naprzód ku zwycięstwu!
Elegancko. Mnie boostuj, no mnie! Jestem martwy. Nie wiem, heal? Heal? Dobra, trzeba... Kurwa, nie wiem, no. Właśnie ja innej potrzebuję. Ja potrzebuję takiej, co nie widzi nikogo w zespole, tylko mnie. Takiej.
Przestworza na mnie czekają.
Bo ja też gram inaczej, jak ja widzę, że nie mam tego boosta. Niech jeden healer będzie, co się zajmie drużynką, a ona ze mną i my taką presję nakładamy, że szok. Nie wiem.
Naprzód ku zwycięstwu!
Nie musisz mi dziękować.
Kurwa, co? A, nie wiem, czy to się nie zgrywamy timingowo, czy co, ale... Gdzie ona jest? Jest ze mną? Kurwica, no. Boostuj mnie, już by martwa była. Ten też by już był martwy. Kurwa! Aha. Nie wiem, zjebałem. Dawaj rewolwerowca. Nie wiem, czy nie mam za dużych lagów na niego, wiesz, bo mi ta gra ścierwi.
Nie musisz mi dziękować.
Dostał. Wygraliśmy.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Koniec. Nice.
Najlepsze zagranie meczu.
Cichy koks. O kurde. Ty dobrze trafiał. Ja pierniczę. Zajebiście trafiał chłop. A może Vicious chcesz zagrać duoska na tym? Będziesz na Mercy ładnie latał? Co? Dobra, no to chodź, zaproszę. To nie jest trolling, Vicious, poważnie. Tylko na mnie. Zobaczysz, będzie git. Tylko nie na tej mapie, ale tak na przyszłość, żebyś się uczył. <laughs> Hello.
Hello everyone.
Ta mapa jest trochę za mała, nie mam przestrzeni tu latać. Oni tu wjadą, to co ja mam robić?
Jeden. Nadchodzą napastnicy. Broń celu.
Jeszcze nie trafiłem, ale zaraz się to zmieni. Zachowaj spokój. Kurwa, snajper! Ale mnie trafiła ładnie. Jo pierdol... A. No, unlucky. No mówię, ta mapa chujowa akurat dla Farki. O kurwa. Gdzie moja Mercy? Ale chujowa ta mapa jest na, na Farkę.
Lecimy.
Nie mogę no nic robić. Nic nie robię na tej mapie tym. Pójdziemy czymś innym zagramy. Tylko czym? Tracer useless, Reaperem se zagram. Musimy obronić tu. Obronione, ładnie. Kurwa.
Wyzwól swój pełen potencjał. Bohaterowie nigdy nie umierają.
Ale lagi. Kurwica, ja nie widziałem, co się dzieje. Tak mi przycięło. No, trochę nas ruchają, przyznam. Może też nam atak pójdzie dobrze. Nie wiem, useless byłem. I tym, i tym.
Wynik.
Straszny przejazd. Biorę tą farę teraz. Dawaj, Mercy, dawaj, lecimy. Nie troluję widzowi gry. Nie, no jaka Zenyatta, Mercy! Chodź, chodź. Ta Widow nie ma znaczenia. Zabijemy ją raz, ona już nie wróci. No Mercy, chodź. Nie dasz rady jako Fara? Dam, dam. Chodź, spróbujemy. Zmienisz jak coś. Bo atak jest inny w sumie.
Zawsze jest pole do poprawy.
No i chuj. Pa, oni mają ładnie Fara Mercy.
Mercy discorded.
Jakbym miał boosta, bym zabił!
Mercy one, Mercy one.
Gdzie Mercy moja?
Widow Discord. Doom discorded. Doom one, Doom one, Doom one, Doom one, Doom one. Nice.
Kurwa, nic nie robię. Dobra, wiecie, co trzeba zrobić? Patrzcie.
Zwiększam pułap.
O kurwa, wyjebałem się.
Doom Discord.
Trzy razy nie trafiła. Za dobrze ci ludzie grają. Ile ma obrażeń? tysiąc dziewięćset. Tyle co suporci.
Ana no night. Orisa Discord, Orisa Discord.
Ja pierdolę, wszyscy tam od prawej byli. No i teraz raczej ciężko będzie wygrać z dobrym czasem, bo my mamy najdalej dojść, a oni są praktycznie respią się jak mrówki tam. Więc albo zrobimy combo, albo będzie ciężko. O.
Genji Discord. Genji one, Genji one. Nice, huge. Orisa Discord.
A to widz tak gada cały czas. Ja nie wiedziałem, że to on. Nie ma w ogóle polskiego akcentu.
Go, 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 go. I have Frank, I have Frank. Don't be scared, don't be scared. Go, go, go. Go, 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 go. Genji Discord, Genji Discord.
Kurde, już erkę odpalałem! Zabiłem Anę. Zabiłem dwóch!
Can you heal it up? Thank you, thank you. Huge, huge, huge. Ash, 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 Ash. Ash one, Ash one. Orisa, Orisa, Orisa. Nice, huge, huge, huge. Go, go, go.
Co?
On, on the left, on the left, low.
R, no nie mogłem, no.
Tracer Discord dead. Tracer headed.
<laughs> On zaraz jajo złoży.
Uh, Tracer recall right side.
<laughs>
Huge. Behind, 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 behind.
Jezus Maria.
Moira.
Ale prosto.
All time.
Nie no, jak wziął Mercy, byłoby prościej, a nie troluja tej zeniacie, kurwa. Tak właśnie jest, grać z widzami. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ładnie bardzo gra.
Przygotuj się do ataku.
Atak Kings Row? M- może Mercy weź. <laughs> No co? A może ty weź kogoś innego? Alfara działa zawsze. No nie zawsze, ale często. W ataku działa super, dynamika. Dwie losowe torpedy trafisz i supporta nie ma. Widać? Co chcesz? Zobacz, wszystko jest ładnie.
Odważny jesteś po tym, co stało się w Monte Cristo.
Nie no, chujowe mam statystyki.
Modelować.
Aj! Gdzie mój boost był?
On Discord, on Discord, huge.
Zabiłem. Co już Fara? Widziałeś to? Jaka dynamika?
Ana Discord, Ana Discord. Kill Ana, kill Ana, kill Ana, kill Ana. Ana home. Huge.
Przeskoczyła nad moją torpedą. Super. Ale gdzie kurwa moja Mercy? Dobra. Lecimy. Patrz, co się teraz dzieje. O kurwa, tu nikogo nie ma? To strollowałem.
Hamster Discord.
Ja pierdolę, no! Co to było? Dobra.
Uh, hamster Discord, hamster one. Huge. Go, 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 go.
<laughs>
Soldier one, huge.
Mogliśmy go nie zabijać. Kurde, tylko go trzymać.
Eh, hamster? Never mind. Stop. Hamster, hamster Discord. Come down, come down to Frank, come down to Frank.
Huge, huge, huge. Brick, brick, kill brick, kill brick, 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 brick behind. Dead, dead, dead. Hamster, hamster, hamster. You see? Thank you very much. Go, go, go. Genji Discord left side.
Co jest? Co za gówno? Co to kurwa było? One shot.
Pole nieśmiertelności rozstawione!
No i chuj, nie dopchamy przez to. A, zobacz co się... O kurwica.
Stay on point, stay on point, stay on point. You got, you got, you got us, boys, you got us, boys.
Ty, dopchaliśmy, ale jaja.
Huge.
Nie no, nie będę grał Fary w obronie. Chyba Bastion i chuj tam. Niech się coś, niech się dzieje. Trafię przynajmniej tym. Nie jest taki zły Bastion. Ciekaw jestem, czy Vicious tak zawsze gada, czy tylko teraz. Jak zawsze, to to musi bardzo pomagać.
Misja czeka.
Gdzie by się tu ustawić? Ja tu mam kurwa taką strategię. O!
Ale pewne rzeczy pamiętam.
Chociaż ty, a może się ustawię tu tak dla niepoznaki. I im tu seryjkę zapieprzę. Dobrze, dobrze jest. Ale będzie trolling. <laughs> Są już na spocie?
Come on Discord, come on Discord.
To lecimy kurwa z nimi.
One, one, one. Genji Discord, deflect. No deflect, Genji no deflect. Hound down. Ana Discord.
Help! Niedobrze spierniczam. Wracam tam.
Genji Discord. Uh, we, we do Discord, we do Discord. Or shelf. Uh, come on behind, come on behind, need help, need help, need help.
Nie wiem, jak heala nie dostaję. Ja tu od samego początku, kurde, uciekam i nawet jednego healka nie dostałem. Byłem na sajcie.
Ana dead, Ana dead.
Patrzcie, jak ona strzela. Nikt nie healuje, nic.
I will, no, never mind, you dead.
Ja może się tu skitram. Teraz mam ulta.
Genji right side, Genji right side.
Nie.
Ana Discord, Ana Discord.
Nie, i ult, na ulcie upadłem. Powinienem poczekać, za wcześnie. Za wcześnie to było.
Hamster Discord. One.
Nieśmiertelna, kurwa, ile ona heala dostaje. Dobra, mają bardzo mało czasu, żeby dopchać do samego końca. Wydaje mi się, że git jest. A ten ult szczerze wyglądał bardzo dobrze. Ja myślałem, że tam bardzo dużo killi poleci. Nic mu nie robię. Nice.
Huge, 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 Genji, I still with you. Moira fell, Moira fell, Moira fell, minus one, minus one, go, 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 huge!
<laughs> Jezus. O kurwa, nie mogę trafić.
Genji one, Genji one, huge!
Ty, nie zdążył do...
Huge!
<laughs> G G. Chryste panie. Udało się jakimś cudem to wygrać. Chyba Wisiu z cudem był. A, przez to dopchaliśmy. Wszystkich wypchnął. Jeszcze jeden winek. Ty, pa jak on ma rangę, to pięćset wbił kiedyś. O kurwa, ma emotkę sto pięćset. To nie jest boosting. Na swoim poziomie gram. Też kiedyś miałem wysoką. <laughs> Nie no no. Jest, jest lepszy ode mnie, co wam powiem, no. Nie ma co tu owijać w bawełnę. O Jezus, ale zadymiarska ta mapa była, ale dobra na farkę. No, nie siadło. Kiedyś wiedziałem, gdzie strzelać. O, pa jak nie trafiam rakiet, jak trafiam, kurwa! Ja pierdolę takie coś. Ale jeden za jeden zrobiłem. Opening killa zrobiłem.
Mo- Moira dead, Moira dead.
Idziemy. Pa, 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 co za mną robimy.
Um, um, we help.
Kurwa, jak one to trafiają! W powietrzu tak. Pierdolone to jest.
Kirana, Kirana. Huge.
Nie wiem, zjebana ta postać jest. Znika, nie da się tego bić. Niewidzialne to jest, nie wiem co to robi.
Minus soldier.
No tak myślałem, że lepiej to wyjdzie, ale nie widziałem niestety. O chuj. Ale rakiet podostawali na papulce.
Niezwykła śmiercionośność!
Dobra, reset. O, nie udało się.
Okay, go there. Minus killer, minus killer. Soldier low, soldier low.
Nie! Nie dopalił ulta. Szkoda tego ulta Lucjusza. Oj, oj, oj. Zabili go podczas ulta. Czemu mam mniej damage'u niż support? Yy, nie wiem, bo jest pojebana Moira. Może dlatego.
Slow, slow.
Soldier behind.
Jest już aktywny.
Ładnie strzela ten soldier.
Square one, square one. Huge.
Ty punkt.
On site, on site. Go back, go back, go back, go back.
Nie mogę Soldiera trafić. Ale on trafia ładnie we mnie. Co jest? Zmienię na tego Reapera, bo za dobry Soldier. Albo McCree? Spróbuję McCree. Tylko tutaj to będzie P P G kompletny.
Wow! Nisko Ani kroku dalej!
Nie przejęli, git. Dobrze, tam Soldier wyczyścił. Ty, oni mają punkt? Przejęli. Kurwiaki. Bokiem spróbujemy.
Uh, so soldier, I kill soldier, I kill soldier. Go, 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 go.
Nie! Na hita była. Na spocie jesteśmy? A, mamy punkt, dobra. Czemu z prawego nie strzelam?
Uh, Lucio left side high ground.
Nie wiem, niecelne to. I mniej obrażeń chyba zadaje. Dobra, mam ulti.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Czuję się niepokonany! Plecy mam. Nie wiem jak, skąd tego ulta tu odpalać. Eee.
Cofnąć się! Sprawiedliwość!
dziesięć sekund mają.
Za kilka chwil będziemy triumfować.
O nie, kurwa, dobra, cztery sekundy, nie zdążą chyba. Bo chciałem spuszować, żeby ich powstrzymać, ale... Gites. Dobra, to teraz sportowa tracerka może.
Może przejmę cel?
A. O, pa, co się stało, dobra tu. Q of the R, y, Q of the game.
Sprawiedliwość prosto!
No w sumie to nie wyglądało wyjątkowo. A jeszcze tam zabiłem ich obu. Ranga, poka. O chuj, to chyba wysoko. Nie no, srebro dostałem. Jak to na tarcie wziąłeś? Nie mogę grać na tarcie? A ja nie gram niczym innym. A, za mała ranga. Widz nie ma rangi. Kurde. To zagram Tonkiem, bo supportami to nie ogarniam.
Wszystko działa, funkcje w normie.
O kurwa, cooldowny zepsułem.
Dodatkowa diagnostyka nie zaszkodzi.
Cholera jasna. A żem odjebał. Zabiłem chyba kogoś tam niechcący.
Orisa one, Orisa one, dead.
Jezu, ja jej nie mogę zabić! Nieśmiertelna. A ładnie, pchamy praktycznie od samego początku.
Zen one, Zen one.
Genji, Genji.
Genji anti, low.
Oj, mogłem R-kę kliknąć. Zjebałem, ale no nie, ma, nie miałem na kogo za bardzo.
Thanks, Zara, thanks.
Nasz Reinharda, który shielda da. Ale i tak sporo pchnęliśmy chyba.
Alright, do we go?
Poza tym mam R-kę. Masz damage popierdolony? Właśnie nie mam. Aul ult. Reaper, I'm ulting. O kurwa, ale jaja. Dobra, skontrowali to. Zeniatę mają. Nic nie robię z tym, jak mają ulti Zenyaty. Może to zmienię na coś. Oj, mogłem ja się zamachnąć, bym ją zabił. Kurde. Ty, wygrywają teraz. Musimy się zgrupować. Gdzie ona jest? Jezu, one shot Zenyatta był. Przerzuciło mi ją za głowę, pa. trzydzieści H P jej zostawiłem. Pieprza dawaj? Mówisz? Gówno to jest, nie umiem tym grać. Nie wiem, a dobrze szło na starcie. Nie wiem, co się wydarzyło, ale i Genji miał dwadzieścia cztery kile i jeden dead. Bez szans było, bez szans. Spróbujemy małpą.
Lepszy świat jest możliwy już dziś.
Ale ma skinka.
Ana one, Ana one.
Nie wiem. Kurde, ja dużo strasznie zamieszania robię na tyle, ale mam wrażenie, że kurwa nikogo nie ma. Nie widziałem nikogo ode mnie z drużyny. Ja byłem na sajcie. Ja wskakuję na supportów tam.
Ana high ground.
O kurwa.
Uh, another point. One, nice.
Dobra, przejęliśmy. O, tam trzeba wskoczyć na Soldiera. Aj, kurwa! Pierdalam, bo ulta odpalili.
Yeah, Orisa, Orisa one, Orisa one.
Ała, nie tu.
Hanzo one, Hanzo one. Mercy, mercy, mercy. One, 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 one. Huge. Ana, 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 Ana. One, one, one.
Kurde, Mercy tu nie wiem, czy się bić.
McCree one, McCree one.
Ale tu zadyma jest wieczna.
Ana one, Ana one.
Nie wiem, dopchamy to kurwa czy nie? Sama Orisa na punkcie stała, bo wszyscy za supportami polecieli. Oj, chujec. Ale... Nie wiem, no nie możemy bić teraz za bardzo.
Jest ich więcej niż nas!
Nie wiem, małpa głównym jest na, na tego Reapera. Muszę uciekać za każdym razem od niego, nie mogę go dojechać.
Reaper one, Reaper one. Oh.
Ale fokus ona daje na mnie.
Mercy Res Reaper, yeah.
A śmierdząca Orisa. Nie, muszę to zmienić chyba. Na Zaryjkę.
I see right side. That, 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 that. Kill me, please. Thank you.
Za dobrzy. To pierwsze podejście nasze zostało strollowane, jak wszyscy się rzucili na supportów, a wózka nikt nie dopchał. To był trolling. I potem już się nie wbiliśmy. Dawaj, wieprza spróbujemy. Right kliki Hoga były kiedyś bardzo O P, one-shotowały. Nie wiem jak teraz. O, już dwóch martwych, a nie jeden.
Car Widow.
Gówno jebane, to nie one-shotuje.
Low, Ana low.
Squishaka trafiłem i co?
Mercy on payload. Resing.
Zajebisty one-shot.
Gana nagra... C nine?
Gówno to jest postać, nie one-shotuje supporta nawet!
C nine! Huge! Guciu, Guciu, ile było Polaków w teamie?
Jezus Maria. To co? Koniec. Nie słuchaj ich, Witek, oni pierdolą głupoty, chodź. Daj, weź z tą miską, idź, gościu. Nic nigdzie nie będę nic robił.